Chwała Tobie, Królu wieków. Zabiorę się i pójdę do mego Ojca i powiem: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie zbliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie. Ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, ażeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, które jadały świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: Iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu z głodu ginę. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z najemników. Wybrał się więc i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem.
Lecz ojciec rzekł do swoich sług: przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się bawić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to znaczy. Ten mu rzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Na to rozgniewał się i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nigdy nie przekroczyłem twojego rozkazu, ale mnie nie dałeś nigdy koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś przy mnie i wszystko moje do ciebie należy. A trzeba się weselić i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Święty Jan Paweł II powiedział kiedyś: nawrócenie jest najbardziej konkretnym wyrazem działania miłości i obecności miłosierdzia w ludzkim świecie. Nawrócenie jest najbardziej konkretnym wyrazem działania miłości i obecności miłosierdzia w ludzkim świecie. Pewnie nikt, jakby się głęboko zastanowił, nie chciałby żyć w świecie, gdzie nie ma miejsca na miłosierdzie, nie ma miejsca na przebaczenie, gdzie uczynki człowieka, te najgorsze, jakie sobie jesteśmy w stanie wyobrazić, są nieodwołalne, nieodwracalne, totalnie niszczące człowieka.
Chociaż jeśli nas nie dotyczą, a są dziełem innych ludzi, to niestety często takie myślenie w nas jest. Często potrafimy oceniać drugiego człowieka przez pryzmat nawet jednego złego czynu. Niekoniecznie dokonanego w ostatnim czasie. Możemy przez całe życie nosić w sobie różnego rodzaju urazy. I nieważne, co czyni człowiek, zawsze będzie zaszufladkowany, ometkowany wyborem i decyzją, którego dokonał. Gdyby Bóg tak postępował, jak my czasem próbujemy wartościować i szufladkować drugiego człowieka, co moglibyśmy powiedzieć o nas samych? W jednym miejscu w psalmie psalmista uwielbia Boga, że nie pamięta nam naszych win, że przebacza tym, którzy wyznają swoją grzeszność, to znaczy uznają w Bogu Zbawiciela. Komunikują swoim sercem, że sami z siebie nie są zdolni poradzić sobie z konsekwencjami swego grzechu, swoich wyborów i dlatego potrzebują kogoś mocniejszego, kogoś lepszego niż my sami. Kiedy autor biblijny zastanawia się nad źródłami miłosierdzia, próbuje pokazać, że żadna ludzka potęga nie jest odpowiedzią. Asyria, potężne państwo podbijające cały świat, nie może nas zbawić. Żadna potęga tego świata nie może cię zbawić. Sam siebie nie możesz zbawić. Potrzebujesz Zbawiciela. Potrzebujesz tego, który kocha, który jest wierny, który jest, jak powie święta siostra Faustyna, miłosierdziem samym. Dlatego w czwartą niedzielę Wielkiego Postu przywdziewamy ten kolor fioletu zabarwionego nadzieją, zabarwionego radością.
Bo nie przeżywamy czasu umartwienia takiego, gdzie byśmy koncentrowali się na ludzkiej beznadziei, ale przygotowujemy nasze serca, by uwielbić Boga, który jest Zbawicielem, który objawia swoją miłość do człowieka i tej miłości jest wierny, który, jak w tej przypowieści o miłosiernym Ojcu, szanuje ludzką wolność, ale jednocześnie nie tylko wyposażył tego syna w majątek jemu przynależny, ale również w to doświadczenie bycia kochanym, bycia zaopiekowanym. I wtedy, kiedy zacznie cierpieć niedostatek, jego egzystencja będzie zagrożona, to ta wiedza, to ta pamięć będzie źródłem ratunku. Nie umrze w ziemi wygnania, nie umrze z głodu, nie umrze w osamotnieniu. Ludzki grzech ma to do siebie, że na pozór wydaje się atrakcyjny, najlepszym pomysłem na życie. Mam majątek, mam perspektywy, jestem wolny. Mogę czynić, co chcę, udać się w dalekie strony, żyć pełnią życia, nie być uwiązanym, nie być zależnym od Ojca. Ale można to wszystko roztrwonić. Można to wszystko utracić i zacząć cierpieć niedostatek. Nie tylko niedostatek środków materialnych, ale niedostatek miłości, bezpieczeństwa, poczucia godności. To wszystko odbiera człowiekowi grzech. Wybierając grzech, stajemy się jego pierwszą ofiarą. Nic nie zyskujemy, wszystko możemy stracić, aż do utraty, do zatracenia samego siebie. To znaczy postawa bycia zaginionym, zagubionym.
Trzeba się cieszyć wtedy, kiedy człowiek z tego wyroku skazującego, z tej równi pochyłej, chce się zwrócić ku Ojcu. Chce wrócić do Ojca. I tutaj ten piękny obraz, na którym warto się zawsze zatrzymywać. Syn wraca, aby stać się najemnikiem, a jest przyjęty jako syn. W oczach Ojca nie utracił godności. W oczach Ojca zawsze jest synem. I choć ta Ewangelia daje nam też przykład brata, to pozostawia pewne niedopowiedzenie, które realizujemy tu na ziemi. Jeden syn wraca do ojca, aby na nowo odzyskać swoją wartość, którą w swoich własnych oczach utracił, ale nie w oczach ojca. Drugi syn musi się nauczyć tego, że warto odkryć w ojcu tego, który jest dobry ponad miarę. Ale to, co jest niedopowiedziane, to to, jak ci dwaj zaczną odkrywać swoje braterstwo, bo tego Jezus w tej Ewangelii nam nie dopowiada. To człowiek, który odkrywa, kim jest Ojciec, później musi tą wiedzę, to doświadczenie przełożyć na swoje życie, na swoje relacje. W innym miejscu powie Jezus: bądźcie miłosierni jak Ojciec, bo miłosierni miłosierdzia dostąpią. Jeżeli poznajemy dobroć i wierność i piękno Boga i odkrywamy Jego działanie w naszym sercu, to po to, by uczyć się wiary we wszechmoc Pana Boga. Człowiek może się nawrócić, nawet największy grzesznik. Nawet ponosząc sprawiedliwą karę za swoje grzechy, jak święty Dyzma, dobry łotr. Może siebie zawierzyć Chrystusowi.
To Ojciec dokonuje sądu i jest to sąd miłosierdzia. Nie starszy brat jest sędzią. Nie do niego należy sądzić. Bo jeśli zaczyna sądzić, psuje się jego relacja z Ojcem i nie chce wejść. I nie chce zrozumieć Ojca i jego motywów działania. To jest ważna lekcja dla nas w czasie Wielkiego Postu. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam przebaczone. Pojednajcie się z Bogiem, mówi dzisiaj święty Paweł w drugim czytaniu. W imię Jezusa prosimy. W imię Jezusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Bo jak nie pojednasz się z Bogiem, to ten brak doświadczenia miłosierdzia ciebie zniszczy. To znaczy grzech i jego konsekwencje. Pojednać się z Bogiem to przyjść do tego, który jest lekarzem. Przyjść do Niego, aby usłyszeć Jego słowo, które zwiastuje nadzieję, która jest z Boga. Jak bardzo potrzebujemy tej lekcji miłości, aby właśnie świat, w którym żyjemy, nie był piekłem, ale by był zwiastunem Królestwa Bożego. Nie będzie idealny, nie będzie Królestwem Boga na ziemi, ale może być Jego zwiastunem. Chyba lepiej tworzyć taki świat, w którym żyjemy, a On jest zwiastunem Królestwa Bożego, niż świat, który jest dla nas piekłem. Niezależnie czy w wymiarze ogólnoludzkim naszego państwa, czy twojej rodziny. Świat, który może być zwiastunem Królestwa Bożego, a nie musi być piekłem. Piekło jest tam, gdzie nie ma Boga. Królestwo Boże jest tam, gdzie jest Bóg. Od nas zależy, czy wrócimy do Ojca, czy stanie się dla nas znowu bliskim, czy będziemy żyć W tym oddaleniu, tracąc z majątku, majątku godności, majątku świętości, którą Bóg nas obdarzył. Niedziela radości, bo już tak wiele przeszliśmy z drogi wielkopostnej. Niedziela radości, bo czas do świętowania tajemnicy paschalnej coraz, coraz bliżej. Za tydzień zasłonimy krzyże, za 2 tygodnie będziemy uwielbiać Chrystusa, Mesjasza wchodzącego w rzeczywistość ludzkiego grzechu. Będziemy śpiewać Hosanna, a za 3 tygodnie Alleluja. I to słowo, które zamilkło na czas Wielkiego Postu, nie tylko będzie wpisane w uwielbienie Boga w liturgii, ale będzie rzeczywiście tym oddechem, odruchem Syna, który wrócił do Ojca. Chwała Panu. Czas wielkopostny to słowo obecne w liturgii oddaje dwoma. Chwała Tobie, Królu wieków, chwała Tobie, Słowo Boże. Bo te dwie rzeczywistości czerpania ze Słowa Chrystusa i z Jego obecności prowadzą do uznania Go, do wyznania Go zmartwychwstałym, obecnym. Ostatnia myśl to pierwsze czytanie. Wydaje się niepasujące do całości. Tutaj o pojednaniu, tutaj o nawróceniu, a pierwsze czytanie mówi o tym, że manna, która towarzyszyła Izraelowi, ustała, bo to Izrael jest na progu wejścia do ziemi obiecanej. Do tego, by żyć perspektywą wolności i zostawić za sobą to, co kształtowało go do tej pory. Niewolnik. I do ziemi obiecanej z tych, którzy wyjdą z ziemi egipskiej, wyjdą nieliczni.
Ci, którzy pozwolili, by pustynia ich ukształtowała, by mogli Bogu zawierzyć. I każdy z nas czerpie z tego świata różne powody do życia. Pan Bóg nam towarzyszy, zapewnia nam przetrwanie. Ale przychodzi ten moment, kiedy zaprasza. Ufaj, zacznij żyć tym, co Ci chcę ofiarować. Skoro mamy tworzyć Królestwo Boże, które ma być zwiastunem Królestwa Niebieskiego, to pozwólmy się zaprosić, by już i teraz żyć tym Królestwem, gdzie ważnym, a może i najważniejszym fundamentem, o który mamy zadbać, to jest nasze spotkanie z Bogiem. Nie zaniedbujmy, nie infantylizujmy naszej modlitwy. Czyńmy ją tym spotkaniem, o którym mówił nam dzisiaj psalmista. Spójrzcie na Niego, a rozpromienicie się radością. Oblicza wasze nie zapłoną wstydem. Oto zawołał biedak i Pan go usłyszał i uwolnił od wszelkiego ucisku. Niech to słowo będzie dla nas i źródłem nadziei, ale też źródłem naszej wiary, że nie jesteśmy przez Boga zapomnieni, że nie jesteśmy opuszczeni przez Niego, że zawsze w Bogu mamy ten dom, do którego możemy i do którego powinniśmy wracać.